No dobra.
To będzie ciekawe.
Jakiś samochód nowy odblokowałem i sobie go wziąłem.
Jak tu gaz był? Którym guzikiem?
Właśnie chyba na B. Albo na A. Na A.
Na.
Czekaj, A.
Kurde, już mnie ktoś przejechał.
O, skorupka tu.
No na razie idzie mi kapitalnie. Ale przynajmniej lepiej się driftuje samochodem.
No ale lepiej, lepiej. Kurde, we własną bombę wpadłem. O! Wypadł. Mędy.
Kurde, co tu robi samochód? <laughs>
<laughs> O, jest to drugi.
Nice.
O fuck. Tu pod górkę mam. No już jestem jedenasty, to się nie nacieszyłem. Ty, tu był w sklepie jakiś skrót. Chłop mi tu...
No tak często są jakieś skróty.
Kojarzę, że jeździłem kiedyś tą mapę, ale tak... Dobra, dajcie mi rakietę.
Ale koleś przede mną wjechał w banana, a ja bym w niego wjechał. <laughs> Kapitalnie.
<laughs> Uratował cię.
No. Zdecydowanie. Kurde, tu tymi samochodami to driftują. Ła, przejechał mnie właśnie.
No właśnie... Uwaga, skorupka! Dobra.
<laughs> Właśnie uciekałem tam.
<laughs> A ja zaraz za tobą byłem, dlatego. O matko.
Fuck, w ścianę przywaliłem.
Ja też dziko tak. Jeszcze chłopa trafiłem.
Ja na ścianę wjechałem. Kurde.
Drugi, kurde, gościa, gościa na mecie prawie, żebym trafił skorupką.
Trzeci, o! Ja, ja, nie, ja nie wiem kiedy byłem <laughs> ósmy, a nagle jestem trzeci. Tam, tam ten driftujący samochód chyba ostro ludzi poniszczył.
No, no, no. Oni tam na środku.
Bo ja w pewnym momencie jak jechałem, to pełno kasy leżało, jak jechałem za wszystkimi.
Elegancko. O, tej pierwszej mapy chyba nie było.
Nie kojarzę jej. Ogólnie no już samochodzikiem się lepiej jeździ.
Lepiej się jeździ, no. Bo ja już motorem też próbowałem.
Ja w sumie cały czas motorem jeździłem.
Aj, blisko.
Hmm. Z tego co kojarzę, to nie lubię tej mapy. <laughs>
A mi taka obojętna jest. Bywały gorsze. Na przykład ta z tym wulkanem.
No to na pewno tak, właśnie chciałem <laughs> powiedzieć.
Ale falstart. O nie. Zielona skorupka.
Ja tutaj zawsze lubię wypaść z mapy sobie.
No, też tak czasami mam. Ale nie tym razem. Chociaż już mnie ktoś...
O, dobrze, że płotek był, bo bym wypadł. <laughs>
O matko, jak mnie tu zakręciło. Ojej, skorupka. Znaczy, banan.
Kurde, za płot gdzieś wjechałem. <laughs> Chciałem za bardzo skrócić i poszło mi to bokiem.
O matko.
Jakiegoś typa na gwiazdce w powietrzu złapałem.
O, Rambo przede mną. Ojej.
A, piorun.
To nie moje.
No jeszcze mnie niebieska skorupka bym przejechała.
<laughs> Ukradniemy komuś coś.
No kurde.
Ostatnie okrążenie, panie, dawaj.
Jestem za tobą zaraz.
Ale skorupką nie musisz we mnie rzucać.
A skąd wiedziałeś, że to ja?
<laughs> No bo jak mówiłem, że jesteś za mną, to to...
<laughs> Ale to nie tylko ja byłem za tobą.
<laughs> Strzelałem. No i wjechałem w- jeszcze. No nie, jeszcze niebieska skorupka.
No nie, zjadłeś mnie w powietrzu.
Szósty.
Ja tu chciałem cwanie was ominąć, ten piachem na grzybkach pojechałem.
<laughs> No ja właśnie też chciałem na grzybkach, tylko mi roślinka wyskoczyła.
No i ja bym cię wyprzedził, ale mnie ta roślinka chapnęła.
O. Sydney chyba najlepszy wybór. Let's go. <laughs> Szkoda, że nie ma takich właśnie wyścigów jak w Crashu, że cztery mapy się ścigasz, wybierzesz i a nie takie co chwilę do lobby, co chwilę takie ten...
A tutaj to chyba jest, tylko musisz przez inną opcję to włączyć.
O, widzisz.
Bo tam przez turnieje, czy przez co chyba to musisz zrobić. Tam jak wybierasz te global, regional i tak dalej.
No. To będzie trzeba chyba to sprawdzić. Ale mi się wydaje, że kiedyś sprawdzałem to chyba. To jakoś nie było. Tam w ogóle był jakiś e, z botami turniej, że punkty się zbierało, pomarańczowi kontra niebiescy, coś takiego. Dziwnie to tak. Nie pchać się.
Ale może i taka opcja jest. O, tutaj to łatwo można wypaść.
No właśnie. Pamiętam tą mapę. Ale mnie ktoś na samej granicy trafił czymś i spadłem.
Ojej. A ja niebieską, czerwoną skorupką. Masz szczęście, bo mi się buba...
To była...
A, wypadł.
Kurde, wypadłem.
<laughs> Ja musiałem po hamulcu nacisnąć, bo bym z wami poleciał.
<laughs>
Nie, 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 nie.
O nie!
<laughs> O. Gwiazdka i rakieta. Dobre kombo. Ty, skrótem mnie ta rakieta tu. Jestem drugi.
Nice.
Aha, i będę trzeci, bo <laughs> dostałem skorupką. Aha, drugą. Dobra, jeszcze nie.
Ktoś za mną cały czas rakietka odpala, no i w końcu mnie wyprzedził, jestem ostatni. <laughs>
Aj. Uff. Niebieska skorupka koło mnie przeleciała. Rakieta za mną. Uff.
No właśnie mnie minęła niedawno.
Trzeci dojechałem.
Nice. Ja przedostatni. <laughs> O, koleś odpalił gwiazdkę akurat jak już przejechałem.
O, widać chłop gra na tej kierownicy. Ten co ostatni był.